Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Co to jest? Obejrzyjmy to. Ebara. W poprzednim odcinku.
I zostałem sam.
Mogę za to ci pokazać trik, patrz.
Ja pierd... przesada, obrzydliw... obrzydlistwo.
Nie prześpij okazji na pracę jak ze snu.
Nie wierzę, że ten numer z bąkiem Kasi zadziałał. Dobra, to słuchaj, tak w skrócie, żebyś wiedział. Ktoś próbował cię otruć.
Oho. Ktoś próbował mnie otruć. Ja pierdzielę. Ktoś próbował mnie otruć. Niedobrze.
Okazuje się, że Multi wcale nie wsłuchiwał się w wykład profesor Claudelizy. W czasie, kiedy pomagała Bladiemu z jego filiżanką, Multi, wypiwszy herbatę ze swojej, po prostu runął na ziemię jak wór pyr. Profesor influencer zbadał sprawę.
Nie, nie, słuchajcie, dobre jaja, słuchajcie, posłuchajcie, taki, taki ten, no.
Pikantne uniesienia w Tunezji. O, fajna książka.
Kurde, ale jajce, ty, no, nigdy nie czytałem takich dowcipów, no.
Co to opowiadasz? Nie, nie ma takich rzeczy w ogóle, proszę cię. Nie, nie gadamy teraz o takich rzeczach, co ty to?
Profesorze, to co z tą herbatą?
Szanowni Państwo, dzień dobry T V N. To już potwierdzone.
To potwierdzone. W herbacie znajdował się wywar żywej śmierci.
O kur...
Nie na miejscu i przerażające. ja
To kto mnie chciał zajebać do chuja?
I nagle ryk Dripensa przeszył przebłysk myśli.
Ja pierdolę, zabiłem Klaudelizę. Kurwa, Remsułę zabiłem!
To akurat nieprawda. To, co działo się po lekcji wróżbiarstwa, wydarzyło się tylko i wyłącznie we śnie Michaela. Ryk
Aha, to był tylko sen! Boże, już myślałem, że będę kurwa zajebistym czarnoksiężnikiem. Ja pierdolę, czy tak naprawdę ktoś mnie otruł, kurwa, i leżałem w łóżku cały czas? Ja pierdolę.
Dripusa.
Czemu nie mogę być main charakterem tej, tej historii?
Eliminacja uczniów i innych takich to była tylko jego senna fantazja.
Przebudziłem się.
Niestety nie udało się odejść we śnie, może jutro się uda, zobaczymy.
Ja pierdolę! Wszystko na marne!
Jak za czarodziejskiej różdżki. Czary mary, stryk nie ma.
Nie, no to oni sobie ze mnie żartują. Nie no, ludzie. Nie no, kurwa, halo!
Nie tu tego, nie tu tamtego, ni tu, ni tu tak, ni tu ten, a tu tego i tamtego, nie? Nagle, wiesz.
Bardzo dobrze mówię, okay. Nie ma co zmieniać w przeszłości, zmieńmy przyszłość. Czyli zróbmy ze mnie czarnego pana. O, boli mnie głowa, coś mi szumi w głowie. Czuję to moc Horcruxa. Skąd to kurwa jest? Skąd to kurwa jest? Ja tego nie pamiętam, kiedy ja takie coś powiedziałem. Ja pierdolę, co za psychoza. Skąd to kurwa jest?
Temperatura jest bardzo gorzej.
Jezu, ja gadam takie kurwa rzeczy? Ktoś to kurwa ogląda? Boże kochany. Jestem kurwa skończony. Tego pana. O, boli mnie głowa. Coś mi szumi w głowie. Czuję to moc Horcruxa.
Temperatura jest bardzo gorzej. Ale niestety taki klimat.
Dobry kolega z tego Multiego jest, mimo swojego szaleństwa ogólnie zauważyłem.
Z kim się przystaniesz, tak jak się staniesz.
Staje się nikim.
Podsumowując, Klaudeliza żyje, Remek żyje. Karo nie sprzedała Rychdripensa profesorowi, a ten nie wysłał żadnego czegoś w tej sprawie. Bloody nie zabił trolla w kibelku, więc nie stał się sojusznikiem Michaela. A tak B T W trollem był profesor Mirek, który chwilę wcześniej mówił, że...
Kochani, zaraz wracam, bo ja muszę iść do łazienki.
A.
Bo srać mi się chce.
A tak naprawdę wyszedł, bo czuł, że się przemienia i nie chciałby ktokolwiek się dowiedział.
A.
No dobra, wracając, zakon piskliwych mew nie istnieje, więc ci uczniowie całe szczęście również
Mocne. Ja pierdolę, czyli cały odcinek finałowy, kurwa, do kosza. <laughs> Wszystkie najlepsze momenty, kurwa, to nieprawda. Ja pierdolę. Widzicie? Ale przynajmniej mogliście zobaczyć skrawek, kurwa, historii, co by się stało, gdybym został, kurwa, najlepszym, kurwa, magiem. Idealny happy ending, kurwa, i w końcu coś ciekawego, i w końcu jakaś akcja. Tak, o, wszyscy żyją się, poprzytulajmy, kurwa. Ja pierdolę. Co za gejoza, nie?
żyją. A Kasix, no cóż, jak najbardziej srogo się spierdoliła.
Ja zrobiłam tak!
Siema, kukę. Wow. Smacznego. Nie no, Kasik się kurwa zesrała?
I dobra, czemu Kasik tu pierdzi?
<laughs>
Kasik. Wstyd i hańba, Kasik.
Ja jestem po udarze, wiesz?
Po udarze. Tak myślałem.
Ej, co się... Co się stało?
Kto to kurwa jest?
Taka mgła tutaj jest.
O nie, to ten przyjeb, kurwa mać, co on tu robi? Ja, czy mogę wstać i Awadę Kadavrę zakurwić? Proszę. I niech to będzie kanoniczne, kurwa, błagam. Jezus, nie.
Co się... Co się stało? Taka mgła tutaj jest. O chuj chodzi. Jezu, ej serio, Kikimora mnie nęka, Gredi. O, już jest chyba okej. Ej, co się oddało? Co się stało?
Dobra, już, kurwa, ile to będzie gadał do chuja? Niech już, kurwa, zginie, czy coś, nie wiem, coś go przygniecie. Oczywiście tu w animacji Polski Hogwart, wykonanej przez Karo. Odnoszę się do postaci.
Kikimora mnie nęka, ludzie, pomóżcie mi!
Wow, co za kurwa fabuła, nie? Co za kurwa fabuła.
Następnego dnia, zgodnie z zaleceniami profesora Mirka, Michael musiał udać się do szkolnego psychologa, gdyż wykazywał
Ja pierdolę, doktor Doknes, nie, kurwa, anulujcie tą serię. Anulujcie tą serię, im dłużej jest, tym kurwa idzie to w niedobre <laughs> kierunku.
niepokojące myśli oraz działania związane z mordowaniem kolegów.
A więc powiedz mi, z czym do mnie przychodzisz?
No, mam taką krępującą sytuację. Nie potrafię się powstrzymać. Po prostu tak jakby moja ręka ożywa, jakby dostaje swój własny alter ego i mówi do mnie: zrób to, zrób to.
Rozumiem. A długotrwała terapia może przynieść ulgę. Pamiętaj, to tylko od ciebie zależy, czy chcesz zmienić swoje życie.
Ale co mam zrobić?
Mam No, możemy ci ujebać nohal.
Doktorze, no to nie jest tak, że jak mi ulicie nosa, to, to się skończy, bo... No mówią do mnie ściany, mówią do mnie ściany, rób to, rób to, szybciej, mocniej.
Zauważyłeś może, by pewna osoba miała zły wpływ na ciebie?
Nie, no już, już jedna osoba została z, z, zgładzona.
Może...
No.
Najważniejsze w życiu to znaleźć swoje hobby. To ono właśnie odciąga nas od złych myśli, to ono daje nam sens życia i to ono może się okazać największym lekiem na nasze bolączki.
Genialne. A jeśli z problemu zrobiłbym hobby? Dobrze, dziękuję bardzo, naprawdę pan mi pomógł.
W międzyczasie prowadzone było śledztwo mające na celu ustalenie sprawcy lub sprawców otrucia.
Co sądzicie, bo się zastanawiam i moim zdaniem...
Okay. No,
Mhm. No. Mhm.
I tak mijały tygodnie, aż nastała zima, drodzy państwo. Niestety magowie śledczy nadal nie ustalili nic. W każdym razie ulubiony profesor polskiego Hogwartu zaprosił wszystkich na uroczysty apel z okazji nadchodzących ferii świątecznych.
Chciałem wam życzyć wesołych, radosnych, pogodnych świąt.
Dużo radości i magicznej atmosfery wśród najbliższych.
I szczęśliwego nowego roku. Oby w nocy pierwsza gwiazdka spadła na ziemię.
A przy okazji chciałabym również, żeby nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty był pięknym rozdziałem.
Sylwester dwa tysiące dwadzieścia dwa y, y, rozpoczynają y, w nowym roku. O Jezus, i w ogóle nie chcę już na temat wypowiadać, bo ja się mogę przeżyć, przeżyć, można powiedzieć szczerze. Yy, przeżyczyłem się.
Przejęzyczenie. Zafaflunił się po prostu.
I wszyscy zaś, zaśpiewamy kolendy. Z wami i wszystkimi. Przemierzyli do Betlejem.
To jest makówka!
Pasterze.
To jest makówka?
Dobrze, że taka postać pojawiła się w polskim Hogwarcie, bo jakby się nie pojawiła, to by jej tu nie było.
Chwała na wysokości, a bo tu na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a bo tu na ziemi.
Botu. A botu.
Betlejem dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Dziękujemy bardzo.
Co jest?
I to wszystko.
Fajnie było.
Co się kurwa pierdala?
ale się skończyło.
I to koniec, kurwa?
Koniec.
W trakcie tego jakże treściwego apelu uczniowie dowiedzieli się, że tegoroczne ferie ze względów bezpieczeństwa spędzą w pewnym wyjątkowym miejscu.
Okej.
Kurczę, się nas wywiało na kraniec świata, normalnie świecie. Jakaś wioska menelów chyba.
Me...
Co to za gościu?
A znowu się spotykamy. Menelu, co jest grane?
A, to jest ten, Karigoda.
Karigoda do nas dołączył. Patrzcie na tego bandziora.
Ja bym się napił coś już długo bez suchy, o suchym ryju, tak tu siedzieć.
Już panu daję piwko.
Boże, Karigoda, będziesz moim przyjacielem. We are friends.
Proszę panowie, tu... O kurwa, dwa browary od razu.
Graf?
Jeszcze jeden browarek, no dla ochłody.
A ja nie mogę pić piwa, bo po nim sram.
<laughs> Okej.
Bo piwo to jest dosłownie płynny gluten.
Okej.
Ale piwo ryżowe mogę.
No i
Okej, dzięki za info.
się rozjuszyłem. Ale bym se rzucił zaklęcie Crucio. Ale bym se rzucił zaklęcie Crucio na jakąś randomową osobę. Ale bym se rzucił na kogoś Crucio.
Już miał się zamachnąć, gdy nagle pojawił się zgrzytek, który dostarczył mu list. List, w którym napisane było, że osoba, która próbowała otruć Michaela, ukrywa się teraz w zakalazanym lesie i jeśli chcą ją dorwać, muszą to zrobić do końca dnia, bo później już jej tam nie będzie.
Oho.
Chyba będziemy musieli się udać do zakazanego lasu. Nasz kolega Mati idzie? Ja nie wiem, gdzie on zna, znowu się pojawił.
Gdzie on jest? Nie ma go.
Zjadaj, zjadaj, bo ci uschnie ręka. Pyszne z dupy ziarenka.
Uuu la la.
Ho, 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 coś tu jest kurwa nie tak.
A co? A co ci nie pasuje?
Mm, a jak przegryzłem, jakie kurwa dobre!
Ja pierdolę.
Mm, a mogę to połykać? Myślicie, że mogę to połknąć?
Yy, obdarowanemu <laughs> koniowi nie patrzy się w zęby.
Sprawdzam, czy się rozpuszcza. Tak, rozpuszcza się.
Ja pierdolę.
Po degustacji trójka przyjaciół udała się wreszcie
Ja pierdolę, jestem gównojadem oficjalnie, to jest straszne.
w kierunku zakalazanego lasu. Niestety zrobiło się już bardzo późno i bardzo ciemno.
Jest tu kto?
Co to jest?
Kurwa, jak tu nic nie widać. Ciemnica taka.
Co to jest?
Coś tu oddycha.
Oho. Co to kurwa?
Kurwa, słyszę jakieś dziwne oddychanie.
Co to? Nie boję się, nie boję się! Eee! Jednak się kurwa boję, co to było, bo zamknąłem kurwa oczy!
Dzień dobry. A co u was słychać? Nuda taka, co?
Widzieliście tego kurwa tego? Centaura, czy jakoś tam nazywa?
A kim kurwo ty jesteś, powiedz mi? No kim kurwa? No kim? No kim kurwo jesteś? Kurwa mendo jebana. Kim kurwa jesteś, pytam się. No kim? Żeby tak kurwa do mnie obrazić? Ty skurwysynie?
Wygląda jak Mirek Stabiński, kurwa. Tylko że z Somalii.
Szanowni drodzy, kochani, jest zakaz, jest prawo, Jest wszystkiego.
Faktycznie. Kabliety.
Ja cię kręcę.
No bo ja to sądzę, że wiesz, ludzie powinni się kochać, w sensie w takim, w taki sposób, że wiesz, być mili dla siebie, pomagać sobie.
Pokrótce Mati spokojnie wytłumaczył znajomo wyglądającemu centaurowi, jaki jest cel ich niezapowiedzianej wizyty, co sprawiło, że ustąpił im drogi.
Moje kochani, jak to mówią, góra z górą się nie zejdzie, a e, komenda sama przyjdzie aż do dołu, do góry i tak dalej. No to co? Zapraszamy do środka, moje kochani.
Liczyli na to, że może z nimi pójdzie i im jakoś pomoże, ale się przeliczyli.
Uuu, minus czternaście stopni. Uuu, czujesz klimat? Czujesz klimat, chłopie?
Udało się, kurwa! Heee, idziemy.
Nastawienie człowieku tak o. Big guy, big guy, big guy, SpongeBob big guy, pants okay. I wiesz, o co chodzi.
Co ja robię? Jestem magiem, potężnym k***a magiem. Wy, wyluzujcie.
Dobra, gdzieś tutaj mam się spotkać z tym całym gałganem.
Coś się odpierdoli. To nie może być takie proste.
Chodź tu, kurwa, kom tu papa!
Poczekaj, Michał!
No nie, znowu powrócił on, kurwa! Ludzie! Ludzie, znowu on, jednak on żyje, ja pier... Ile razy on będzie umierał?
Dziedzictwo polskiego Hogwartu. Polski Hogwart.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Koniec.
Dużo zdrowia i sukcesów.
Aha, nie ma sceny po napisach.
Tomu dwa.